Jak pomóc partnerce, żonie podopiecznej odciążyć odcinek lędźwiowy oraz biodra pod koniec ciąży? Poproś ciężarną o położenie się na plecach. Koniecznie musi to zrobić przez bok. Następnie naszykuj sobie dosyć grubą, długą chustę i połóż ją pod miednicą, pod biodrami ciężarnej. Jeśli przyszłej mamie jest już niewygodnie, niedobrze w leżeniu na plecach na płasko, możesz położyć poduszkę lub koc pod jej głową. Następnie chwyć mocno chustę po obu stronach bioder podopiecznej i delikatnie unieś jej biodra do góry. Możesz bujać na lewo i prawo, tak jak kołyska, lub przemieszczać delikatnie jej biodra nad podłogą w lewo i w prawo. Aby pozycja przyniosła oczekiwaną ulgę, ciężarna powinna luźno leżeć na chuście i nie pomagać nam w unoszeniu bioder.